Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna Ekstra w komentarzu bez montażu na końcówkę tygodnia, sobotnie popołudnie. Dopowiemy coś więcej do materiału, który na tę godzinę na razie się montuje i dopiero będzie na kanale Analiza Polityczna, ale który jest ważny, więc przypuszczam, że warto o nim powiedzieć więcej i wysłuchać, bo chodzi o oglądalność mediów w Polsce. Publicysta tygodnika Do Rzeczy, ale też publicysta telewizji Republika, Rafał Ziemkiewicz ujawnił taką dane oglądalności jego programu na antenie telewizji Republika. To jest program, który ukazuje się w piątki, w piątkowe popołudnie. To jest jego taki komentarz tygodnia. Bardzo go lubię. Od lat oglądam ten komentarz, bo to jest taka zabawna puenta, czasami też poważnie omówiona, ale bardzo w punkt wszystko jest trafione. Ziemkiewicz napisał na X-ie, dawnym Twitterze, że według danych pracowni Nielsen, która bada oglądalność stacji telewizyjnych, jego program oglądało 2 sierpnia ponad 460 tysięcy widzów, plus to, co było na YouTubie. Na YouTubie średnio ten program ogląda ponad 100 tysięcy odbiorców. To jest bardzo dużo, szanowni państwo. Także to jest rok do roku wzrost o kilka tysięcy procent. Oprócz YouTube'a, bo na YouTubie to było tak zawsze mniej więcej tak oglądane na YouTubie telewizji Republika. Ale na samej sieci kablowej i telewizyjnej 400 ponad 60 tysięcy osób. To jest drugie miejsce ogólnie, jeżeli chodzi o telewizję Republika według ostatnich badań, jeżeli mówimy o oglądalności stacji informacyjnych w Polsce czy stacji telewizyjnych. Pierwsze jest TVN24, druga Telewizja Republika, trzecie Polsat News. Szanowni Państwo, to jest gigantyczna, ogromna, wielka porażka premiera Donalda Tuska, byłego już ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza, którzy dokonali tego siłowego przejęcia. Bo, szanowni Państwo, gdyby tego nie było, to przypuszczam, że dalej byłaby dawna Telewizja Polska, ja bym dalej pracował w Telewizji Polskiej. Nie byłoby kanałów Analiza Polityczna z grupy Analiza. Nie byłoby Przekanału, nie byłoby tak silnej Telewizji Republika, a rząd cały czas mógłby mówić, nie dając pieniędzy dla telewizji publicznej, że proszę bardzo, tam jest siana, ta ich konserwatywna propaganda, ta i tak dalej. A tak przejęli to siłowo. Sieją swoją propagandę, czym wyszli na totalnych hipokrytów, a jeszcze wzmocnili niezależną, wolną i prywatną stację telewizyjną, która wyrosła na jeden z najważniejszych podmiotów medialnych w Polsce. Także to jest ogromna porażka. Tak? To też Poprzednia telewizja polska dla zwolenników obecnej koalicji rządzącej, rządów Donalda Tuska, to był też taki dobry chłopiec do bicia. Na to wszystko można było zwalać. To wszystko przez tą propagandę Kurskiego, Matyszkowicza, Olechowskiego, Rachonia i tak dalej, Pereiry i tak dalej, i tak dalej. To wszystko można było zrzucać na ten. A teraz tego wszystkiego nie ma. Nie ma. Nie można nic mówić. Zresztą spuścili też na margines tą telewizję polską, bo oglądalność TVP Info po prostu, no, jak na ten poziom stacji, na ten budżet szoruje po dnie, zresztą stacji regionalnych również. Kiedy ja miałem okazję przez 2 lata kierować telewizję polską w Opolu, my mieliśmy dobre wyświetlenia, jak na ten poziom regionalny. Mieliśmy bardzo dobre wyświetlenia naszych materiałów w serwisie YouTube. Teraz to wszystko jest marginalne po prostu. Bo niestety ośrodki regionalne telewizji polskiej też nie są wzmacniane. To tutaj nie ma niczego. Ja przypuszczam, że jeżeli tak dalej będzie się rozrastać telewizja Republika, to Republika zrobi swoje ośrodki regionalne albo będzie miała swoich korespondentów w regionach poszczególnych stałych, tak jak ma to Polsat. A to wszystko się dzieje dlatego, ten rozwój prywatnych mediów jest możliwy dzięki temu, że Donald Tusk siłowo odbił telewizję. Siłowo odbili media. Chcieli pokazać, jak oni są mocni. Chcieli mieć już na samym początku sukces, to proszę bardzo, mają. Dokonali nielegalnego przejęcia, gdzie to przypuszczam kiedyś, jeżeli władza w Polsce się zmieni, to przejęcie zostanie odwrócone. To będzie w ogóle bardzo ciekawe, jeżeli to się uda, jeżeli takie rzeczywiście będą działania, to te przejęcie będzie odwrócone. I wówczas zobaczymy. Być może będzie i telewizja polska konserwatywna i będzie w przyszłości dalej bardzo mocna telewizja Republika. No to wszystko przyniesie dopiero efekty za kilka lat. Na teraz naprawdę można pochwalić to, w jaki sposób rozrosła się telewizja Republika, jak dalej się rozrasta, jak działa ta telewizja i jak inwestuje, bo wiemy, że przenoszą się do nowego studia. Ja tak trochę chwalę, chociaż nie mam nic z telewizją Republika wspólnego, ale po prostu chodzi mi o samą ideę, że nie daliśmy się jako konserwatywne środowiska w Polsce zdławić. Zresztą mamy też przykład telewizji w Polsce.pl braci Karnowskich, Jacka i Michała, która również no nie tak mocno się rozrasta jak telewizja Republika, tam nie było takiego potencjału, ale również o kilka tysięcy poprawiła swoje wyniki oglądalności, zarówno właśnie w multiplexach, na różnych sieciach kablowych, ale też w systemie YouTube. No, tego wszystkiego by nie było, gdyby Donald Tusk z Bartłomiejem Sienkiewiczem nie zdecydowali się na siłowe przejęcie mediów publicznych.
W których jest źle teraz, tam jest bardzo mało pieniędzy. Polskie Radio, na przykład Radio Opole, tam podobno bardzo mocno borykają się z problemami finansowymi. Polska Agencja Prasowa to w ogóle już szoruje po dnie. Małe zainteresowanie w ogóle jest PAP-em. I generalnie nawet ta strona konserwatywna do PAP-u całkowicie straciła zaufanie. Polskie Radio też poinformowało ostatnio, że będzie likwidować Katolicką Agencję Informacyjną. No, kolejny strzał w katolików, szanowni państwo. Pamiętacie, jak mówił Sławomir Nitras, musimy opiłować wasze przywileje katolickie. Opiłowują. Nie będzie, chcą zmniejszyć ilość religii w szkołach, chcą łączyć klasy, jeżeli chodzi o nauczanie religii, co całkowicie po prostu, nie wiem, rozburzyłoby całe nauczanie religii, bo to są różne poziomy. Likwidują Katolicką Agencję Informacyjną, chcą likwidować fundusz kościelny i tak dalej, czyli uderzają w katolików, uderzają w wiernych. Pieniążki, a pieniążki do różnych ideologicznych, lewicowych organizacji będą sobie tak pewnie wędrować. No ale to tak jest w tej naszej uśmiechniętej Polsce na dzisiaj, więc należy pogratulować telewizji Republika tego sukcesu i dalej wspierać wszystkie. Poproszę, wspierajcie, oglądajcie, subskrybujcie, polecajcie konserwatywne media. To jest bardzo ważne, naprawdę bardzo ważne, jeżeli chcemy jako konserwatyści się utrzymać, bo też mam taką smutną refleksję, że my w mediach jakoś robimy większą pracę, wykonujemy większą pracę niż wielu polityków konserwatywnych. I to jest dla mnie najbardziej tutaj smutna refleksja tak na koniec. No ale trudno. Ktoś musi, taka nasza rola. Na dziś to tyle. Udanej soboty. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.